Witam, elo, cześć, siemanko, ja nazywam się Just MrMatthew, witam was na moim pokładzie, witam was w kolejnym e, odcinku z gry Brave Dwarves dwa Deluxe. Oczywiście zaczęliśmy sobie, moi mili, poziom Stone Knights Tower, czyli e, wieża mm, kamiennych rycerzy. Intro i lecimy z etapem. No i teraz tak, tak jak powiedziałem, zaczęliśmy sobie nowy etap. E, ja chciałbym wrócić do gry magiem, jeżeli na nowym kompie Mac mi nie ścina. E, tylko musimy sobie w tym e, celu znaleźć, moi mili, sklepik. O, ta muzyka to ostro taka w stylu le retro. Podoba mi się. <laughs> E, no i podstawa oczywiście. Wiem, wcześniej mówiłem, że to jest zbyt duże ułatwienie, ale e, chciałbym zdobyć mapę. Na dole już widzę, że był kluczyk. Ja może tam wrócę, bo już widzę, że w prawo dalej się nie da przejść. Także polecimy sobie w dół. O tutaj. O, sikierki kurde zużyłem. A tych to co prawda nie lubię. Bo dla mnie to jest jednak słaba broń. O, tu faktycznie rycerz sobie popierdziela. Tylko czy on kamienny, to bym poremizował. Nie, tędy już nie przejdę. Więc mogę iść do góry albo do dołu. E, ja sobie jednak wrócę do góry. Zapomniałem, że ta gra jest tak upośledzona, że jak wskoczę na schody i kliknę strzałkę w górę, to on i tak na nich nie wejdzie. Na nie nie wejdzie, po nich nie wejdzie. Et cetera. Tu, tu. Wow! Co to jest kurde za mak? Spadaj śmieciu, lol. Co to było? Mak na woja? O nie, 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 nie. Teraz tym bardziej muszę mieć... O ja pierdzielę, jaki to się zaczął hardcore. Teraz tym bardziej muszę, kurde, grać magiem. Spadówa. Dwa klucze? Easy peasy. Coś tak na początku. Siema. Tak, ja wiem, że rzucam potrójnie te sikierki. O, sklep bym pominął, ale mam wrażenie, że one nie działają jak pojedynczo je kupię. E, w ogóle Change Hero. I bym sobie kupił tak, e, wir, astralny deszcz. To możemy spróbować. E, pokazuje mi wszystkie teleporty. Tego nie chcę. Także wyjdę sobie. I jeszcze raz wejdę, tylko niech mi się ten sklepik otworzy.
Sklep. Open the door. Puk, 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 puk. Jak to pukał Sheldon w Teorii Wielkiego Podrywu trzy razy. Sklepikarz, sklepikarz, sklepikarz. Eee, Pin of Silence. A to to, że to odstrasza. O. Dokładnie tego potrzebowałem. A przy okazji może i to kupię. Więcej mi nic nie potrzeba. Gdyby życie jeszcze mieli, to okej. Kurde, ale chyba deszcz zastąpiłem, bo go nie mam. Yo, yo, yo. Mam nadzieję, że jednak miałem rację i to nie będzie lagowało. Ej, ja tu nie chciałem wyjść. Do teleportu. Kurde. Nie wyjdę stąd? Lol. Ja pierdzielę, automatycznie mnie przeniosło na drugi koniec. A chociaż w sumie nie, to jest dobre. Dobra, pies to trącił. Tylko teraz bym chciał... O, tak. No woda, ładnie, zaraz się utopię. Nie top się, magu mój. Spaduwa. Oj, chyba tracę H P, bo się zaczynam topić. Znaczy, zaczynam się topić chyba, bo tracę H P. Spaduwa. Gitara. Tak, to jest mocno taki syn, e, synthwave, tak się chyba nazywał ten rodzaj muzyki. Taki mocno retro jest. Oki. Teraz tutaj w prawo, tak. Spadać mi. A, tędy mogę pójść. Jeszcze potem na górę, dobra. Aha, ja tu byłem, tylko że tu jest gdzieś podobno zejście w dół, tak? Gdzie ono jest? Gdzie tu jest zejście w dół, człowieki wy? Hmm, może tu? No bez jaj. Widzicie, na mapie ewidentnie da się tu zejść. A ja nie widzę zejścia tutaj nigdzie. No nic, spróbuję zrobić to. Nie, no tu też nie ma żadnego zejścia. Kurde mać. Gra dla dzieci mnie pokonuje.
A może to się w dół da zniszczyć? Gdzie tam? Może tu jest ukryte gdzieś przejście, trzeba je zniszczyć? Gdzie tam? Albo jestem ślepy i schod... Nie, no nie ma tu kurde schodów, pierdziele, poddaję się. Tururum, turum, tum, tum, tururum. Nie ma wejścia. Pierdziele, mam nadzieję tylko, że to klucza nie będzie. Nie wiem, jak tam wejść. O, to jest dobra muzyczka. <laughs> Jak kupię, kurde, ten bonus, który mi pokazuje, gdzie są klucze i się okaże, że na dole jest, to kurde będzie słabo. Ale tych kluczy tu jest nasrane. Muzyka, kurde, jak z cyrku. Bardziej pasująca, kurde, do gry. E, jak, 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 jakich sąsiedzi, nie? To sobie robią zemsta sąsiada, czy tam inne pierdółki. No, spadaj, ale to jest słaba broń. Dobra, tego nie lubię. Pójdę tędy, bo tam z góry jest odblokowane. Dobra, tego już też więcej nie będę brał. Bo nie lubię broni, które mnie denerwują i słabo działają. O, ze schodów da się strzelać. Cud! Spadło mi tu. Nie będziesz we mnie strzelać. Mendo. No. Co jest, kurde? Jaśnie pany. Tu, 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 tu. Bekowa, bekowa ta muzyczka. Ale ten etap nie wydaje mi się, że był mocno długi. Tu, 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 do góry nie wejdę. Podejrzewam, że muszę iść w dół. I tu zejść. Tędy. Tymi schodkami. I przejść się w lewo.
Dobra. Kluczyk przy okazji znalazłem. Mówię, od, od nasrania, kurde, tych kluczy tutaj. To tym do góry? Tak, tym do góry. Mam nadzieję, że mi mikrofon nie zwariuje, bo coś ostatnio tak go ustawiłem, żeby nie było klawiatury i myszki słychać, że... Mm, sklep, weź się, otwórz. Otwórz się! Cienia sklep. O! Na obrazy to ty reagujesz, sklepikarzu, nie? Życie sobie weźmiemy, deszczyk sobie weźmiemy. Mm, fireball sobie weźmiemy może. Te, żeby nietoperze mnie nie atakowały. To mi zwiększa złoto, też sobie weźmiemy. Co prawda liczyłem na wir, ale też może być. Liczyłem na wir i na mapę, która mi pokazuje... Mm, na mapę, która mi pokazuje, gdzie są klucze, nie? Może wrócę do tego sklepu. Teleporty wszystkie to mi pokazuje. Na to miejsca, kurde, nie mam. Ja pierdzielę. No nic. Tego nie mogę kupić. Szkoda, bo to regeneruje moje hapsy. A mam ich pięć. Ups! Kurde mać. To może sobie to zużyję. Spróbuję jeszcze raz do sklepików wrócić. <gasps> W dół! O, kompas. To mi pokazuje co? To mi pokazuje kompas, bo teraz to już nie wiem, ja nie doczytałem. Sklepy wszystkie chyba, ja pierdzielę. Czyli jeden będzie jeszcze wyżej. Tyle dobrze. A to jest kulka, która strzeliła mi podwójnie, nie wiem czemu. O, ona też ładnie strzela. Przynajmniej muzyka taka mroczna, pasująca jest do tego etapu. A nie, nie wiem co mi to pokazuje, bo tu nie ma sklepu. Teleportu też. Teleport! Nie mówcie, że to kompas. Ale no to P A F mi miało pokazywać wszystkie teleporty, nie kompas, lol. Hmm. Chamstwo. Tak, tędy da się zejść w dół. Tylko chyba górą. Bo tędy nie mogę przejść.
Tak. Dobra. Spaduwa. I spaduwa. Apsy mi widzę nie są potrzebne. Czyli czekamy tylko na podeścik. Na windę w świecie krasnali. Piwnicza winda, która nie wiadomo jak jest dźwigana. <laughs> Nie wiem, co to było. Chciałam go zabić. Wybacz ta mi. Dobra. I lecimy do góry. Już tamtę monetę z lewej sobie odpuszczę. Tamtą. Moje ognie są silniejsze, ty magu zapchlony. <laughs> To i tak w górę nie wejdę. Więc muszę wracać. No dobra. Pokićkane to trochę. To może przy okazji go wezmę. No i co? I lecę w lewo. Spadła. Tędy do góry, dobra. Tururu. No. Wstań. Powiedz, nie jestem sam i nigdy więcej już nic nie powiedz, że tępie miłości nie kochasz, ja jestem. Dobra, sorry. Przepraszam. Jak trzeba wam aparaty słuchowe po tym, to opłacę. <laughs> To już nie wiem, co to. To jest taki syn, synthwave połączony z takim trochę disco. To nie polo oczywiście, nie? Nie upokarzajmy się. Chciałeś umrzeć, to umrzyj. No czekajcie, a tędy nie wskoczę? Mm, jasne, że wskoczę, kurde, ja jestem taki ułomny. Jeszcze sklepik w dodatku znalazłem. O, ha, ha. Dół. Kurde. Mm. Widzicie, jakie to jest ułomne? Dobra, idziemy do sklepiku. Eee, tak. Tak. Brave. Nie chcę, zaraz tu wrócę, żeby zobaczyć, czy dostanę coś, co mnie interesuje. O, nie zamknął się. Mam życie. Mam astralny deszcz. Też nie chcę. Więc wyjdź i... Chciałam od razu wejść tutaj.
No ale cóż, trudno się mówi. Otwórz się sklep, otwórz się. A, bo tędy już nigdzie nie przejdziemy, to ja może sobie jednak pozbieram stąd itemsy. Duchów chyba nie zabiję. Tak mi się przynajmniej wydaje. No nic. Polecimy w dół. Jakbyście słyszeli jakieś wibracje, to przepraszam. Aczkolwiek telefon mi zaczął dzwonić. Mówiłem, idę nagrywać, nie dzwońcie. Ale dzwonią. Dzwonią i tak. Otwórz się sklep. Open sklep. O. Eee... Dalej, kurde, nie ma tu kluczy. O, od razu sobie wejdę. Nie ma nic, to wyjdę i od razu wejdę. Może mi się uda jeszcze raz. Serduszko puka w rytmie czacza. Zobaczcie, ile mam serc. Siedem. Wejdź jeszcze. Już nie może wejść. To nie. Siedem serc mam. Komu je dam. Tururu. Spierdzielać mi będziecie moje siedem serc atakować? Chamy rude. Nie no, pokazują mi się, moi mili, klucze. Czyli teoretycznie... Wyżej już nie mogę wejść, kurde. O, mogę wejść wyżej. Teleportem na wieżyczkę. Spadła. Wyniszczymy wszystko, żebyśmy jak chci-, żebyśmy, jak będziemy atakowali zamek, nie mieli natarcia z góry. Tylko teraz jak stąd wrócić? <laughs> O, to jest pytanie, moi mili. Kurde. Teleport. Dobra. Działa. To idę w dół. No i szybko w sumie skończyłem ten poziom. Tego, co tak patrzę. Nara.
No dobra, i tak muszę iść górą. Więc muszę się wrócić. Spadówa. Nikt nie przeżyje. Przynajmniej za mojej kadencji. No i teraz co, tędy muszę? No pewnie, że tędy muszę. Dobra. Ja pie... <laughs> Czuję, że to będzie taka porażka, że słów szkoda i tam nie wskoczę przez wieki. Dobra. Ta muzyczka pasuje idealnie do mojej gry. <laughs> Porażka, porażka. Tu, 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 tu. Jeszcze chciałam w dół. Yy... Dobra. Udało mi się. I lecimy do teleportacyjnej bramy do bossa. Ups. Chcę to jeszcze zebrać, nie teleportujcie mnie. Teraz możecie. Dobra. I co, w prawo teraz, tak? A jasne, że w prawo. Czy sklepik jest, ale to już nie będę korzystał chyba w sumie. Wow, jakie to jest słabe. Dajcie mi hapsy, ja nie chcę stracić swoich siedmiu żyć. Ludzie. <laughs> Wir, atakuj! Dobrze, Wir. I mamy żyćko i skończyliśmy level Wieża Kamiennych Rycerzy. Moi mili, ja się będę z wami na ten moment żegnał. Jeżeli odcinek wam się podobał, to oczywiście zachęcam was do zostawienia łapki w górę. Wbijajcie na mój fanpage, gdzie jesteście na bieżąco powiadamiani o nowych odcinkach, nowych widzów. Zachęcam do zostawienia subskrypcji z łapeczką po to, żebyście byli na bieżąco. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć!